Teraz w euro. Aż dwie raty gratis. I do listopada nie płacisz. Pralka Whirlpool w ratach 1212 zł. Smartfon Xiaomi w ratach 839 zł. Okazję na lepsze życie znajdziesz w sklepach i na euro.com.pl.
Jaka jestem? Przebojowa, wrażliwa, wesoła, pewna siebie. Moja twarz to paleta emocji. Z Nivea Q10 Power pozwalam sobie na nie wszystkie. Formuła z najczystszym aktywnym koenzymem Q10 redukuje zmarszczki w 4 tygodnie. Twoja twarz, twoje emocje, 100% ciebie.
Ten moment, w którym odkrywasz, że to co najlepsze, możesz mieć zawsze na wyciągnięcie ręki. Odkryj smaki Kinley, teraz również w wersji zero cukru.
Dwie raty gratis i do listopada nie płacisz. W sklepach i na euro.com.pl.
Czy to wzdęcia, gazy, niestrawność, ból brzucha czy zespół jelita drażliwego? Wypróbuj kompleksowy lek. Iberogast łagodzi aż 4 problemy trawienne i nie tracę już pieniędzy. Iberogast. Wiele objawów, jeden Iberogast. Skuteczność przebadana klinicznie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Z jedzeniem to różnie. Czasem jakiś fast food czy golonka.
A używki?
Kawa. I nie tylko.
Proszę brać nowość. Proliver plus magnez. Musi pan zadbać o zdrową wątrobę i uzupełniać magnez, który może być wypłukiwany przez używki.
Na wątrobę. Super. Ale magnez to ja już biorę.
Teraz wystarczy panu jeden produkt. Pomaga w prawidłowym funkcjonowaniu wątroby i wspomaga trawienie, a co równie ważne, dostarcza odpowiednią dawkę magnezu.
Świetnie, Proliver plus magnez. Dodatkowe działanie w jednej tabletce.
Proliver z magnezem. Zdrowa wątroba plus magnez.
Od kiedy jesteśmy dziadkami, mamy 3 razy więcej okazji do pomocy. 3 razy więcej ruchu. Gdy pojawia się ból, mamy Traumon.
Pierwszy w Polsce. Bardzo dobrze się wchłania i 10 razy lepiej koncentruje się w miejscu bólu.
Traumon mi pomógł, to i ja pomagam.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Traumon. W miejscu usuwa ból. Teraz większa tuba to więcej pomocy.
Słuchaj, nie daję sobie rady z tą menopauzą. Jestem rozdrażniona, ciągle się pocę.
A do tego trudności z zasypianiem.
Tak, no ale co ty możesz wiedzieć o menopauzie?
Mam menopauzę.
Ty? Nie widać tego po tobie.
Wiesz, biorę femitoninę. Femitonina łagodzi objawy menopauzy i do tego szybciej zasypiam.
Bo bierzesz dodatkowo tabletki na sen?
Nie muszę. Femitonina działa również w nocy, a co najważniejsze, wystarczy tylko jedna tabletka. Femitonina. Jedna tabletka na objawy menopauzy.
Jest taki posłuszny, maluchy go uwielbiają.
Może pomogę. Mam dwie wiadomości, dobrą i złą. Najpierw dobra. W aptece dostępne jest Positivum. Jego składniki świetnie koją nerwy.
Zaraz, a ta zła? Co tam się stało?
Tak, on nie jest taki grzeczny, ale jest śliczny.
Positivum. Oszczędź sobie nerwów.
No i porządek wrócił.
I spokój również. Dzięki Positivum.
Idealna łazienka zaczyna się od ciebie. I ciebie. I ciebie. Może ucieszysz się, kiedy 8 mm hartowanego szkła okaże się fikusoodporne. Może poczujesz się lepiej, zużywając mniej wody. A może dopiero szafka podumywalkowa i Mandra za 746 w zestawie z umywalką Mira sprawi, że łazienka zyska swój styl. Dlatego w Castoramie zaprojektujemy łazienkę idealnie do Twoich potrzeb. Sprawdź nas w sklepach i na castorama.pl.
Jak wiesz, że ktoś na ciebie czeka, to zrobisz wszystko, żeby zdążyć. Nie ma, że głowa boli. Normalnie biorę APAP. Uwalnia się w 3 minuty i nie zaburza koncentracji. Była sobie raz piękna księżniczka, uratowana przez smoka.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Nowość. APAP Intense. Zwalcza intensywny ból i stan zapalny. Z podwójną siłą.
To ja, Jan Wedel. To moja fabryka w latach 30. A to czekoladnicy. To oni wiedzą, jak tworzyć wedlowską czekoladę gorzką. Dziś fabryka jest taka, czekoladnicy tacy, a przekazywana o czekoladzie wiedza ta sama, by wciąż dostarczać wam niepowtarzalnej przyjemności. Gorzka ma kakao, starannie wybrane prosto z Ghany. Jest gładka, krucha. Ma intensywny zapach i smak. I doskonale pasuje do świątecznych deserów. Sprawdź na wedel.pl. Wedel. Czas na przyjemność. A chłopiec i zebra niepowtarzalni jak smak wedlowskiej gorzkiej.
Pełnię uśmiechu, poczucie pewności i komfort przez cały dzień zapewnia krem mocujący Protefix. Nakładasz go rano, a proteza ani rusz i drobinki jedzenia nie przedostaną się pod protezę. A ty jesz co chcesz. Wybierz Protefix i tak trzymaj.
Gdy sięgasz po produkty Gelwe, pojawiają się magiczni pomocnicy. Ruszyła wielka loteria. Do wygrania 3 Toyoty od Gelwe. Gelwe. Naturalnie pyszne.
Co dzisiaj jemy na obiad? Może karkówkę?
Będzie mi ciężko na żołądku.
To może żurek na boczku.
Będę się czuł pełny.
O, no to gołąbki.
No wiesz? Gazy.
Nie martw się, jakby co zawsze możesz wziąć Trawisto.
Trawisto wspomaga trawienie, redukcję nadmiaru gazów, wspiera pracę żołądka, wątroby i jelit.
Pyszne.
Trawisto i trawisz to.
Iza Krzan, Tomek Kammel.
Jeśli zdarza się Państwu trochę dłużej pospać, jeśli przespaliście początek pytania na śniadanie w dwójce,
Albo jeśli zainteresował was jakiś wątek lub szczególnie wciągnęła jakaś rozmowa, to mamy dobrą wiadomość.
codziennie w TVP Kobieta od 11:30 pytanie na śniadanie.
Takie drugie pytanie na śniadanie.
Koniecznie bądźcie z nami, 11:30 TVP Kobieta.
Do zobaczenia.
Największe wydarzenia w świecie mody. Światowej sławy projektanci, młodzi kreatorzy stylu. Najgłośniejsze kolekcje, najlepsze domy mody, najbardziej znane modelki i modele. Świat mody w TVP Kobieta od poniedziałku do piątku o 16:55. Dziś wieczorem w TVP Kobieta o 19:00 Kwiaty na warsztat, o 19:30 Dwa światy, jedna miłość w serialu Velvet, a o 21:30 Clive Owen i Juliette Binoche w filmie Wypisz, wymaluj miłość. Do zobaczenia w TVP Kobieta.
Jest taki